Witaj. Opowiem Ci dzisiaj o tym, jak to czasem Pan Bóg wypróbowuje nasze cnoty, naszą cierpliwość, nasze zaufanie, naszą wiarę, po to, żeby nas udoskonalić oczywiście i żebyśmy byli jeszcze bardziej szczęśliwi i oddani Jemu. Kiedyś pewna rodzina chciała do nas przyjechać na śluby swojej córki. Był to okres świąteczny, więc ceny biletów były bardzo drogie i czekali, czekali, może ceny spadną, ale ceny nie spadały i z dnia na dzień były coraz wyższe, więc pewnego dnia stwierdzili, no nic, kupujemy, kupujemy, bo nie ma sensu czekać, ceny nie spadają, dzisiaj są nawet w miarę <laughs> przystępne, chociaż dosyć wysokie, ale kupujemy, kupujemy bilety. I jak zaczęli kupować bilety, okazało się, że ich karty kredytowe były zablokowane. Nie można było skontaktować się z bankiem, nie, nawet poszli chyba do banku, ale banki mówiły, że mają jakieś zmiany w systemie, że trzeba troszkę poczekać, może parę dni i jest niemożliwe teraz <laughs> używanie kart. Więc oni sobie pomyśleli, no tak, ceny rosną, więc za parę dni będą jeszcze wyższe. No i co my teraz zrobimy? Nawet nie mamy tyle pieniędzy, żeby zakupić te bilety, a bardzo chcielibyśmy pojechać. Minęło parę dni, jeszcze raz spróbowali i okazało się, o, karta działa, karta działa, dobra, szybko kupujemy, <laughs> żeby nie przegapić okazji. Weszli na stronę zakupu biletów i co się okazało? Tego dnia ceny były bardzo, bardzo niskie. Pan Bóg wypróbował ich cierpliwość, ich wiarę, ich zaufanie, po to, żeby dać im ten prezent. Właśnie przez to, że nie mieli innego wyjścia, czekali, ale czekali też w zaufaniu. Pan Bóg dał im taki prezent. Dał im jeszcze niższe ceny niż te, które były pierwszego dnia, kiedy szukali biletów i mogli przyjechać. Przyjechali z takim dużym zaufaniem, ponieważ wiedzieli, że to jest Pan Bóg, który ich tutaj przysłał, żeby móc z nami świętować śluby swojej córki, żeby móc z nami razem otrzymać łaski dla siebie i wrócić do domu umocnieni w wiarę, w łaskę i w nadzieję. Tobie też może się coś takiego przydarzyć, jeśli nie stracisz zaufania w momencie, kiedy Twoje plany się krzyżują, w momencie, kiedy Pan Bóg wypróbowuje Twoją cierpliwość, dlatego że On chce uczynić Ciebie szczęśliwym.